Szanowni Państwo, PiS szykuje Polakom prezent na święta, podniesienie VAT-u do 23% na nośniki energii i oczywiście, jak zwykle mówi, że to jest decyzja Komisji Europejskiej. To kłamstwo i oszustwo, bo Komisja mówi, że trzeba powrócić do stawek VAT, ale określa minimalny poziom i ten minimalny poziom wynosi 5%. I tyle, taką stawkę VAT mógłby zastosować PiS. Ale PiS woli podnieść VAT do 23%. Po co? Przecież to są państwa pieniądze, które wpłyną do budżetu państwa i za te pieniądze PiS może finansować różne bzdurne rzeczy, jak i chociażby telewizję publiczną, na którą idzie blisko 3 miliardy złotych. Więc marznąc albo złorzecząc, że tyle musicie wydać na różne nośniki energii, tak drogą stawkę od 1 stycznia, pamiętajcie, że to nie Komisja Europejska, to nie Unia Europejska, to rząd PiSu bezczelnie sięga do kieszeni Polaków, zresztą nie pierwszy i pewnie nie ostatni raz.